Jesteśmy... Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w Tortel.
Ale jeszcze w Caleta.
Jesteśmy w Caleta Tortel. Taka przeurocza miejscowość. Jaka miejscowość?
Bezsamochodowa. W sensie samochody zostawiasz na parkingu het, het, het i później takimi różnymi pomostami przemieszczasz się po miasteczku. Wszystko jest na palach, wszystkie domy, wszystkie budynki są na palach. Jest taki system pomostów specjalnie skonstruowany. Drewniane takie mola. Idziemy tędy chyba górą. To zejdziemy.
Wybrzeże w ogóle jest bardzo stromo schodzące do, nie wiem, do oceanu, zakładam, tak? Do jednej z zatoczek oceanu. No, jednego oceanu.
Mieliśmy dużo szczęścia, ale teraz słońce zaszło za chmury wielkie i leje. Całą noc, cały ranek. Szukamy miejsca, gdzie by tutaj nie padało. Dzień dobry, pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Taki u nas poranek dzisiaj. Jak widać. Czy nie będzie widać, ale strasznie wieje i nie chce nam się wyjść z samochodu, ale widok jest piękny. Straszliwie wieje, straszliwie w tej Patagonii wieje. Składanie barłogu. O, myko, myky, łóżko złożone. Ja pierdzielę. Jaki wiatr. Kurde mol. Na żywo film z ręki.
Relacja na żywo. Do tej skały idziemy. Znaczy, jest drugi punkt. Drugi punkt, a jest ich sześć. Straszliwe siedem kilometrów i dwieście metrów w niesprzyjających warunkach pogodowych. Utrudniającym wysiłek wietrze, niosąc Plecak. Z zapasami żywności na wiele godzin ciężkiej wędrówki. Do zobaczenia po drugiej stronie Hadesu.
Ale czemu Hades?
Hades jest.
A urządliło cię? A wypadło? Połkłeś? Połknąłeś. O, nie mów, że jeszcze pod górę, kuźwa.
Chyba pójdę tam. Jest szansa, że parkingu dojdę. I, i na parkingu będzie może, może jakaś pomoc.
No i gdzie masz tą swoją żonę, Krzysztof? Zawsze się zastanawiam, kto się nabierze na te głupoty. Słuchaj, musisz powiedzieć jeszcze o tym, że jest bardzo fajnie, ładnie.
Tak. Tam to były żarty.
I że, o, i że naprawdę jest pięknie.
Gdzie jesteśmy w ogóle? W Chile Chico.
Jest, jesteśmy w Chile Chico w Parku Narodowym.
Niedaleko.
Po drodze zobaczyliśmy jaskinię Rąk. Bardzo ładna ta jaskinia. Zobaczyliśmy takie przewężenie na, na skałach. Zobaczyliśmy Piedrę Clavadę, czyli taki pionowy, wysoki słup. I Alero. Jeszcze nie sprawdziłam w słowniku, co to znaczy. Dotarliśmy do ostatniego punktu na najmniejszej, najkrótszej trasie trekkingowej w Parku Nacional Jejmeni w Chile. Jesteśmy właśnie w Dolinie Księżycowej i schodzimy do auta. Pokonaliśmy na razie sześć, sześć i pół kilometra. Krzysztof jest bardzo zadowolony, a ja jeszcze bardziej. Wydzieliły się bardzo duże ilości endorfin i już.
Muszę wam powiedzieć, że z górami nie ma żartów. I co by nie mówić, pogoda ładna, może się zmienić w każdej chwili, wiatr może przygnać jakieś chmury. Mieliśmy trochę szczęścia, bo znalazłem szybko. Napoiłem, ogrzałem, prowadzę do samochodu, ale, ale mówię wam, e, bądźcie czujni. Nie tylko w górach, zresztą w życiu też.
Ja tu dokumentuję, jak łowisz. Myślę, że to widać, że ona bulgocze. Musiałbyś wsadzić rękę z goprem. <laughs>
No.
Przyjechaliśmy do Czarnej Dupy, do Term. Jechaliśmy osiemdziesiąt kilometrów szutrem, żeby zobaczyć, jak woda się gotuje w ziemi. Tu ma sześćdziesiąt jeden stopni. I kolejne etapy. Tam jeszcze się nie idzie ukąpać, okąpać. To jest za gorąca. Kilka poziomów niżej podobno już można siedzieć, ale nie dłużej niż piętnaście minut. I cały fajny mikroklimat. Wokół sucho, sucho prawie, a tutaj bujna roślinność. Pewnie w zimę jest dużo cieplej. O, bąbelek.
Chociaż rękę.
Jo, temperatura wody. Człowieka taka mniej więcej.
trzydzieści siedem stopni?
Może nie. Nie tak jak w strumieniu, że ci...
Tam się kąpią, bo słyszę.
No, bezpiecznie.
Ja.
Może nago będziemy dołączyć.
Pewnie.
No to idziemy. Będziemy nago się kąpać w termicznych wodach.
Wkładasz rękę?
W rękę do sześćdziesiąt cztery, do sześćdziesiąt jeden włożyłem. Już było ciepłe. Taram.
Taram.
Agentium.
Spaghetti.
dwadzieścia dziewięć.
Postaw mi tą zimną też na tym. Będę mieć mało zimnej wody. Tu koło ciepłej. Ciepła.
No a, bo to jest cieplejsze. Patent na taką Coca-Colę. Nie ma miejsca w lodówce. Trzeba zwinąć butelkę, do mnie... zredukować butelkę do mniejszych rozmiarów. I teraz wejdzie razem z sosikiem do lodówy. O.
Bo Mariusz to po prostu ma raj w Lago Puelo, a raczej miał, bo właśnie opuszcza.
To się wyprowadza, ale motorek jaki piękny.
Ma piękny motor. Co robisz?
Chlapacz naprawiam. On się ułamał po prostu z twardości, nie wiem, bo tu są fragmenty takie połamane z dwóch stron. Jak ktoś ciął nożem, bardzo ładnie równo jest.
Także w takim garażu sobie tutaj możemy elegancko popracować. Poczyścić, posprzątać, pobyć. Po tych wszystkich wertepach i szutrach, których jeździmy, musimy coś zrobić, bo po prostu non stop pełno piachu. Także tu wszystko wyciągamy. Puste szafki, odkurzyć wszystko trzeba. Korzystamy z uprzejmości Mariusza.
Ten drugi też już się zaczynał nadgrywać, nie?
Mhm. Tutaj my tu gadu gadu, a ja tam muszę wracać i robić empanadas. Przynajmniej się uczyć. Poquito más.
Ahí está.
Ahí está.
Un poquito de cebolla.
Poquito cebolla. Po raz sto pięćdziesiąty ósmy robię empanadas. Może się kiedyś nauczę. Eso es cebolla con huevo, ¿sí?
Cebolla con huevo, así. Ahí, ahí, ahí. Ahora un poco de pasa de uva. Ahora la cierro de, de, de la mitad.
I teraz zamykasz do tego mokrego. Dobra, okej, bueno.
Bien, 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 tiene que ser. Bien, bien.
Da. Żeby się nie otworzyły, mocno musisz tu... ¿Qué? No es bueno. <laughs> Nie mogę się naśmiewać ze mnie. Porque esos son con uvas y otras son sin uvas.
Estos son...
Son uva, sí.
Bueno, todo, todo entendemos. Wszystko rozumiemy, jak zrobić empanadas. Po raz sto pięćdziesiąty ósmy robię empanadas. Może się kiedyś nauczę. Nawet nie przypuszczacie, jaką radość sprawiliśmy wielką Padre Mario.
Jestem leworęczny. Nie umiem trzymać piłki w prawej ręce.
Krzyśku, co tam robisz?
Słucham. Brudzę na czarno silikonem połączenia, bo kurzy się argentyńską ziemią do polskich makaronów.
Polskich makaronów to my już nie mamy, <laughs> Krzysztof.
No właśnie, wszystkie zeżarte. Wszystkie zeżarte.
Tutaj już jemy argentyńskie.
Argentyńskie teraz. Teraz muszę się położyć pod spód i silikonować dziury, bo tam wszystko wlatuje na dziewięćdziesiąt procent.
Po trzech i pół miesiącach intensywnego podróżowania mój mąż wreszcie postanowił zrobić porządek z tą skrzynką, w której trzymamy gary, tak żeby nic nie spadało przy otwieraniu. Zamontuję tutaj taki piękny kątowniczek, który sobie nagraliśmy u Mariusza i będzie pięknie. W czasie, kiedy jesteśmy w Lago Puelo, odbywa się tutaj fiesta, trzydniowa fiesta, Fiesta del Bosques. Tak, w dużym uproszczeniu oznacza to święto lasu, albo święto lasu. Dużo ciekawych rzeczy, dużo ciekawych rzeczy, żadnych ciekawych rzeczy, wszędzie to samo, muzyka, kola, Milanezy, hamburgery, empanadas, piwo lokalne, ale największą atrakcją jest pieczona krowa. Pieczona krowa ze skórą. Po ośmiu godzinach baran wygląda... Po ośmiu godzinach krowa wygląda tak, jak wygląda, już jest cała gotowa do jedzenia. Za jeszcze tak z pół godziny i będą ją podawać, kroić, podawać.
Przechodzimy po prostu w aparacie jak będzie.
Jakby nigdy nic? A się nie patrzeć w aparat w ogóle? Po prostu spacerzyć?
cztery są blisko.
Jesteśmy... Nic nie powiem, bo za głośno. Nie, nie, dobrze wszystko.